Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale!
Dzień dobry.
Dzisiaj y, będziemy robić house tour domu mojej koleżanki, która już w sumie była na moim kanale i też robiliśmy właśnie ten house tour, tylko, tylko że innego domu, to był domek na drzewie, a tu mamy grzyba.
A więc zapraszam do środka. E, a może najpierw e, kolorek. Kolorek jest on fioletowy.
No oczywiście.
E, taki grzibol. E, a więc zapraszam do środka.
Czemu nie mogę kamery oddalić? No dobra, trudno. Ja nie mogę.
Dobrze. Zapraszam do środka. I pierwsze co tutaj mamy, to mamy salonik. Oczywiście można włączyć telewizor. E, już obok siądę i można sobie oglądać telewizor.
Dwie godziny później.
E, tak. Możemy iść dalej, a więc zgaśmy telewizor, żeby nie marnować prądu. Najważniejsze. Zapraszam teraz do łazienki. Jest tutaj taka łazieneczka. Na razie jest skromna, ale możliwe, że coś jeszcze w niej będzie.
<laughs> Na przykład ja.
Bo ją dopiero ma... Ten dom dopiero mam jeden dzień. Nie cały.
No, dopiero dziś go kupiłaś, no nie? Czy wczoraj? Nie no, dziś, dziś, dziś.
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj. Zapraszam na pierwsze piętro.
No tak, pierwsze piętro, bo tam był parter.
No dobra. E, tu jest sypialnia moja i Ewy. E, po pierwsze tutaj mamy takie, mm, jakby to powiedzieć, e, wprowadzenie.
No. No takie coś po prostu, takie coś.
Tak, pufa taka, nie wiem, czy tak można powiedzieć. Zapraszam do mojego pokoju.
No.
Nie śpij mi na moim łóżku, ja idę spać.
Nie.
<laughs> e, dobrze, a więc...
To pójdę do swojego.
Nie przedstawiłam nawet, chodź tu.
No dobra, dobra.
A więc to jest mój pokój. Ym, ogólnie wszystko w tym domu jest w klimacie, w klimacie takim kwiatkowym, kwiatowym.
Ja to, no tak.
E, I ogólnie to był mój pokój. Teraz zapraszam do pokoju Ewy. Ewa ma dosyć skromny pokój, bo tak <laughs> chciała. I mały pokój, bo tylko taki mały. E, dobrze. E, oczywiście mówię, że podłogi będą się zmieniać. Planuję zrobić je czarne.
Ulala, ładnie, ładnie.
Tak. E, o nie, nie mogę się dostać. <laughs> Nie mogę się wydostać.
Jest.
I zapraszam na samą górę. Pewnie, tak.
Czyli drugie piętro.
Pewnie się zastanawiacie. Hmm, nie ma kuchnia, więc jest kuchnia. I tu mamy właśnie kuchnię. Tu mamy kuchnię. Czemu ty robisz? Co ty robisz na moim oknie?
<laughs>
Dobrze, tu mamy taką kuchnię, lodówkę, takie podstawowe rzeczy. Yy, dalej, dalej. Yy, jadalnię małą. Ewa, usiądź sobie na gzibie. Na gzibie!
Dobra, dobra.
To jest moje, to jest mój tron.
<laughs>
No dobrze, dobrze. I tutaj mamy oczywiście to, to standardowe.
Ła. O nie! <laughs> Szkoda, że nie masz tu krzeseł.
Dobrze.
Ej, fajne by to było.
Próbowałam, ale wypadłam z mapki.
Serio?
Mhm.
Dobra.
Zrobisz mi to potem.
Zrobię ci, tylko musisz mnie dodać tam ten, bo nie mam edyta.
Aha. Albo to na moim komputerze.
No, no, no.
Dobrze, no to to był ogólnie mój cały dom. Jest on dosyć mały.
Ale ładny, ładny.
Dziękuję, dziękuję. Yy, co się stało, że ja nie mogę wyjść?
Gdzie ty?
Tu jestem.
A tu. <laughs>
Yy, tak, to był mój domek. I teraz mogę jeszcze pokazać go z zewnątrz dokładnie.
No.
Bo byłby ten filmik za krótki.
<laughs>
Yy, możemy sobie zabrać efekty specjalne.
O właśnie, czekaj, ja też sobie polecam. Yy, gdzie ja to mam?
I hops! I z góry to wygląda tak.
Dam, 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 dam.
Gzibek. Gzibek! O, za wysoko.
Ja chcę tu dodać coś. Jest. <laughs>
Taki gzibek. Tu ma taki ten i ja na nim chcę potańczyć. Um, I oczywiście standardowo zosta- zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
No właśnie. <laughs>
I tak.
No i tak, no i tak. Tak się prezentował dom Martynki. No i cóż, to koniec odcinka. Pa, pa!
Pa, pa!